Jawor24h.pl.
Państwo, w imieniu Zarządu Powiatu chciałbym przedstawić Państwu najważniejsze sprawy związane z realizacją budżetu powiatu za 2016 rok. I pozwólcie, że w kilku slajdach przedstawimy najważniejsze sprawy, zadania, które były realizowane w ubiegłym roku przez Zarząd Powiatu i przez Radę Powiatu. Szanowni Państwo, dochody w 2016 roku wyniosły 53 750 216 zł, natomiast wydatki zamknęły się kwotą 52 608 323 zł. W związku z czym rok obrachunkowy zamknięto nadwyżką w kwocie ponad 1 141 000 zł. Jeżeli chodzi o wykonanie dochodów, to na ich wysokość miał przede wszystkim wpływ brak dofinansowania z RPO na remont pałacyku, bo planowaliśmy takie zadanie do realizacji, oraz brak wpływu z tytułu sprzedaży składników majątkowych. Chodzi tutaj o nieruchomość w Słupie, ale tak jak wcześniej tutaj Państwu przedstawiałem, że otrzymujemy oferty, ale one są bardzo niskie i w związku z tym zarząd podjął decyzję, żeby nie zbywać za tą cenę tej nieruchomości, ale w dalszym ciągu są osoby zainteresowane. Mam nadzieję, że do końca bieżącego roku ta nieruchomość zostanie zbyta. Jeżeli chodzi o dochody bieżące w 2016 roku, wyniosły one ponad 49 milionów, natomiast jeżeli chodzi o wydatki bieżące, stanowiły one kwotę 46 milionów 976 028 zł, w związku z czym 2016 rok zakończono nadwyżką operacyjną w wysokości ponad 2 milionów złotych. Dochody majątkowe wyniosły 4 735 889 zł. Szanowni Państwo, stan zadłużenia powiatu na początku 2016 roku wynosił 15 343 200 zł i uległ zmniejszeniu przez ten rok o prawie 2 miliony złotych. I na koniec roku 2016 wynosił 13 350 000 złotych. Jeżeli chodzi o wolne środki, na koniec roku wynosiły one 3 803 000 i 753 zł. Tutaj na tym slajdzie chciałbym pokazać, jak w poszczególnych latach wygląda planowane zadłużenie, jak wygląda to zadłużenie w roku bieżącym i jak jest planowane w kolejnych latach.
Szanowni Państwo, w 2016 roku czyniliśmy ogromne starania w celu pozyskania dodatkowych środków ze źródeł zewnętrznych i łącznie w 2016 roku realizowaliśmy i złożyliśmy wnioski na ponad 17 milionów złotych, z czego na 9 milionów otrzymaliśmy dofinansowanie, a w trakcie oceny jeszcze są dwa wnioski na kwotę ponad 1 300 000 złotych. W ramach pozyskanych środków udało nam się m.in. wykonać inwestycje w ramach usuwania skutków klęsk żywiołowych. Na ten cel pozyskaliśmy prawie 3 miliony złotych, realizowaliśmy kilka inwestycji, kilka zadań ze środków unijnych, otrzymaliśmy dotacje od samorządu wojewódzkiego, w tym m.in. na utrzymanie publicznych dróg wojewódzkich, na dofinansowanie zadań przebudowy dróg powiatowych i na prowadzenie biblioteki pedagogicznej. Otrzymaliśmy również dofinansowanie do zadań inwestycyjnych, tutaj m.in. obecna jest pani wójt od gminy Wądroże Wielkie na przebudowę chodnika w Mierszycach i na przebudowę drogi w Granowicach, jak również od gminy Męcinka na przebudowę drogi Bogaczów Pomocne. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, ogólnie w 2016 roku złożyliśmy i realizowaliśmy wnioski na kwotę prawie 18 milionów złotych, z czego dofinansowanie tutaj jeszcze jest niepełne, bo tak jak powiedziałem, tutaj mamy na slajdzie 7 milionów 800, ale chciałbym Państwu dzisiaj przekazać bardzo dobrą informację, ponieważ otrzymaliśmy w dniu wczorajszym informację z Urzędu Marszałkowskiego, że nasz wniosek został pozytywnie oceniany i otrzymaliśmy dofinansowanie na drugi etap ścieżki pieszo-rowerowej do Myśliborza. Jest to kwota prawie miliona złotych i wartość tego planowanego zadania wynosi 1 300 000 złotych. Także tutaj już ta wartość tych przyznanych środków będzie o wiele, wiele większa. Wydatki majątkowe w 2016 roku wyniosły 5 632 295 zł. Jest to ponad 11% ogólnie wykonanych wydatków w 2016 roku. I tutaj również na tym slajdzie chciałbym pokazać, jak wyglądało wykonanie tych wydatków w poszczególnych latach. W 2012 4 460 000, w 2015 roku było to prawie 7 milionów, przepraszam, i w 2016 roku podobny poziom jak w 2014, ponad 5 600 000 złotych. Uważam, że jak nasze możliwości jest to bardzo, bardzo dużo.
Jeśli chodzi o usługi remontowe, to wykorzystaliśmy prawie 800 tysięcy złotych i tutaj chciałbym przedstawić Państwu najważniejsze zadania, które były realizowane w roku 2016. Jednym z większych zadań, które realizowaliśmy w 2016 roku, to jest przebudowa drogi relacji Bogaczów-Pomocne, prawie 5-kilometrowy odcinek. Łączna kwota tego zadania to prawie 1 300 000 złotych, z czego pozyskaliśmy środki z MSWiA w kwocie ponad 1 000 000 złotych i dotacja z Nadleśnictwa Jawor w wysokości 230 tysięcy złotych. Kolejnym zadaniem, które realizowaliśmy w ubiegłym roku, to była przebudowa drogi w miejscowości Granowice na odcinku 1 kilometra. Jest to droga przebiegająca przez wieś Granowice. Łączna wartość tego zadania to kwota 363 738 zł, z czego dotacja z MSWiA 290 990 i tak jak wcześniej wspominałem, środki z budżetu gminy 36 373 zł. Kolejne zadanie, które żeśmy realizowali w ubiegłym roku, to przebudowa drogi Mierczyce-Skała-Luboradz. Łączna wartość zadania to kwota ponad 760 tysięcy, w tym również dotacja 274 tysiące z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego i z MSWiA środki ministerialne prawie 500 tysięcy złotych. Kolejna inwestycja to przebudowa drogi powiatowej w Dobkowie, Dobków Lipa. Łączna kwota zadania to ponad 1 000 000 złotych, prawie 1 100 000 złotych, z czego dotacja z MSWiA 901 746 zł i dotacja z Urzędu Marszałkowskiego 180 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, jako jeden z 9 powiatów otrzymaliśmy również dofinansowanie w wysokości 1 miliona złotych na przebudowę, remont dróg wojewódzkich. Udało nam się w ubiegłym roku wykonać 3 zadania. Jednym z tych zadań była przebudowa drogi wojewódzkiej ulica Limanowskiego. Łączna wartość tego zadania wyniosła ponad 615 tysięcy złotych, w tym dotacja z Urzędu Marszałkowskiego, tak jak powiedziałem wcześniej, na to zadanie. Kolejne zadanie, które w ramach tych środków było realizowane, to była ulica Wiejska. Łączna wartość zadania to kwota 260 prawie 5 tysięcy złotych i tak jak powiedziałem wcześniej, w całości to zadanie było finansowane z Urzędu Marszałkowskiego. Wykonaliśmy również w ubiegłym roku dokumentację na rondo na skrzyżowaniu ulic Kuzielniczej i Słowackiego.
Łączna wartość tego zadania to ponad 75 tysięcy złotych. I mamy nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się rozpocząć realizację tego zadania. Jest to zadanie dosyć trudne, ponieważ tam jest mnóstwo instalacji podziemnych i tutaj będą te zadania musiały być skoordynowane tutaj i z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei, i z gminą Jawor, ale mam nadzieję, że uda nam się w przyszłym roku przekonać pana marszałka do tego, żeby nam przekazał środki na remont tego ronda, czy budowę tego ronda. Wykonaliśmy również remont muru oporowego w Mysłowie. Łączna wartość tego zadania to 307 500 zł, z czego środki z MSWiA to kwota 246 tysięcy i środki z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej 61 500 zł. Realizowaliśmy również przebudowę chodnika wraz z budową zatoki postojowej przy ulicy Armii Krajowej w Jaworze. Łączna wartość tego zadania to 108 130 zł. To zadanie było realizowane w całości przez powiat jaworski, w związku z tym, że rok wcześniej gmina Jawor wzięła na siebie ciężar wykonania chodnika przy ulicy Słowackiego. Tak żeśmy się umówili. Kolejny chodnik, który żeśmy realizowali, to w miejscowości Paszowice, tutaj we współpracy z gminą Paszowice. Wartość tego zadania 95 tysięcy i tutaj po 50% przekazaliśmy środki z gminą Paszowice. Kolejna inwestycja to przebudowa chodnika przy drodze powiatowej w miejscowości Miercyce na odcinku 500 metrów. Łączna wartość tego zadania to prawie 87 tysięcy złotych i tutaj po 50% przekazaliśmy środki z gminą Wodorze Wielkie. Realizowaliśmy również przebudowę chodnika w miejscowości Goliszowa na odcinku 650 metrów. Łączna wartość tego zadania to 160 tysięcy i tutaj po 50% przekazaliśmy z gminą Siwojów. Szanowni Państwo, podejmowaliśmy również mnóstwo działań w celu ograniczenia wydatków. I tak jak Państwo już wiecie, tutaj szczególnie zaproszeni goście, od ubiegłego roku w strukturę Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie został włączony ośrodek wsparcia i podjęliśmy decyzję o włączeniu z dniem 1 stycznia bieżącego roku dwóch placówek opiekuńczo-wychowawczych w strukturę PCPR-u. Domu Dziecka w Kaczorowie i Domu Małych Dzieci, dzisiaj placówka opiekuńczo-wychowawcza Jaworowy Start w Jaworze. Te działania przyniosły nam oszczędności, mniejsze wydatki o prawie 800 tysięcy złotych. Podjęliśmy również decyzję o likwidacji Zarządu Dróg Powiatowych i włączeniu go w strukturę starostwa. Te działania również przyniosły nam mniejsze wydatki na poziomie 150 tysięcy złotych.
Jeżeli chodzi o inne zadania, które były realizowane przez powiat, to chciałbym przypomnieć, że udało nam się tutaj wynegocjować kwotę zakupu pomieszczeń po byłym banku dla potrzeb obsługi interesantów Wydziału Komunikacji i Drogownictwa. Za kwotę 435 tysięcy nabyliśmy te pomieszczenia i w ubiegłym roku otworzyliśmy w nowym miejscu już Wydział Komunikacji, obsługę interesantów Wydziału Komunikacji i Drogownictwa. Jest to bardzo pozytywnie odbierane, jest więcej miejsca, jest większy komfort, chociaż gdybyśmy otworzyli jeszcze większy wydział, to myślę, że też na pewno by tego miejsca jeszcze brakowało. Udało nam się również podjąć działania w celu zakupu pojazdów dla naszych jednostek. Rozpoczęliśmy działania w celu pozyskania środków z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jeden samochód zakupiliśmy w ramach leasingu na potrzeby ośrodka wsparcia. Wartość tego całościowo tego zadania to jest 182 020 groszy. Natomiast również udało nam się pozyskać środki z Funduszu Ochrony Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i udało nam się na początku roku również zrealizować kolejny samochód dla Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Pozyskaliśmy również środki na realizację projektu w ramach środków unijnych, to jest utworzenie przedszkola specjalnego przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym. Pamiętacie Państwo, że w ubiegłym roku żeśmy podjęli decyzję o uruchomieniu przedszkola specjalnego w strukturze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego i tutaj jest projekt, który pozwala nam łatwiej realizować pewne zadania. Łączna wartość tego zadania to jest 495 tysięcy złotych i część środków już została w ubiegłym roku w ramach tego projektu zrealizowana. Tutaj chcę pokazać też inne zadania, które tutaj były podejmowane przez nasze jednostki organizacyjne przy współpracy ze starostwem, z powiatem. I tu jest jeden z tych projektów, dofinansowanie zakupu pomocy dydaktycznych w postaci sprzętu dla Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Łączna wartość tego zadania to kwota prawie 94 tysiące, z czego z Fundacji KGHM pozyskana została kwota 50 tysięcy złotych. Dostosowanie systemów kształcenia w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego dla potrzeb rynku pracy. Łączna wartość tego zadania to kwota prawie 455 tysięcy i tutaj również pozyskaliśmy dotację z Unii Europejskiej w wysokości 399 041 złotych.
Zadanie zrealizowane oczywiście przez naszą jednostkę. Zespół Szkół i Placówek w Bolkowie realizuje projekt Erasmus plus staże zagraniczne dla uczniów i absolwentów. Są to wyjazdy zagraniczne dla naszych uczniów. Łączna wartość tego zadania to jest kwota 571 782 zł, z czego środki z budżetu 114 356 zł. I sprawy organizacyjne. Pomimo naprawdę wielu nowych zadań, tak jak pokazałem, całoroczna praca, mnóstwo projektów, mnóstwo działań w celu pozyskania środków zewnętrznych. Przypomnę tylko, na 17 milionów złożyliśmy wniosków. Naprawdę to była ogromna praca i moich współpracowników, i dyrektorów jednostek, i pracowników naszych jednostek. Pomimo tego, tak jak powiedziałem wcześniej, staraliśmy się ograniczać wydatki i podejmowaliśmy różne działania w celu ograniczenia zatrudnienia. Tutaj to przykład starostwa, gdzie pomimo dodatkowych wielu zadań zatrudnienie w starostwie zmniejszyło się o jedną osobę w stosunku do ubiegłego roku. Także pomimo tych nowych zadań nie zatrudniamy żadnych nowych osób. To jest też informacja taka dla dyrektorów naszych jednostek, że również szukamy tych oszczędności tutaj u siebie i tak jak powiedziałem, to, że włączyliśmy w strukturę starostwa zarządów powiatowych, ograniczenie wydatków, to co udało nam się w ubiegłym roku zrobić, czyli przeprowadzenie restrukturyzacji wszystkich tych jednostek pomocy społecznej. To są ograniczenia, które mają ogromny wpływ na nasze wydatki. Jeśli chodzi o kontrolę, w ubiegłym roku zostały przeprowadzone 3 kontrole zewnętrzne, w tym jedna kontrola Urzędu Marszałkowskiego, jedna kontrola Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego i jedna kontrola Archiwum Państwowego. Te informacje są na Biuletynie Informacji Publicznych, ale nie ma tam żadnych jakichś takich wyraźnych nieprawidłowości, które by wpływały na ocenę naszej pracy. Jeżeli chodzi o pracę organów statutowych, Zarząd Powiatu odbył w ubiegłym roku 37 posiedzeń, wypracowano i podjęto 86 uchwał, rozpatrzono, zaopiniowano i przekazano pod obrady Rady 102 uchwały. Radni Rady Powiatu obradowali na 11 posiedzeniach i podjętych zostało 59 uchwał. Szanowni Państwo, w tym miejscu bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim moim współpracownikom za ten ubiegły rok, za te wszystkie działania, które tutaj zostały wspólnie realizowane. Chciałbym również podziękować wszystkim dyrektorom naszych jednostek, im pracownikom za to, że również tutaj Bardzo mocno angażują się w realizację tego budżetu i często rozumieją te nasze problemy. Bo nie ukrywam, że problemy są, te problemy trzeba rozwiązywać, a czujemy to zrozumienie ze strony dyrektorów i na pewno dla zarządu jest łatwiej realizować pewne zadania. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, w imieniu Zarządu Powiatu bardzo proszę o przyjęcie sprawozdania z wykonania budżetu za 2016 rok i udzielenie za rok ubiegły absolutorium Zarządowi Powiatu. Dziękuję bardzo.